Od piątku do piątku Ryszard Bańka, dobry wieczór. Wydarzenia mijających dni wraz ze mną komentować będą Magdalena Szkudlarek-Szarkowska, Tygodnik Temat, Rajmund Wełnic, Głos Koszaliński, Roman Wójcik, Telewizja Zachód i z kąta Maciek Gaca z medalionem na krótkim rzemyku.
Dzień dobry.
Maćku, może wyjaśnij, dlaczego medalion i dlaczego tak krótki rzemyk?
Żaden medalion, tylko to jest medal rycerski, bo ponieważ nie dostałem żadnego dyplomu, jak wspominałem, przy tysięcznym Zenku, to dostałem od rycerzy medal rycerski.
Ale dlaczego taki krótki rzemyk?
Bo mnie będą krótko trzymać.
Aha.
A to mnie oczywiście mobilizuje do dalszej, wytrwałej pracy.
I oczywiście na krótkim rzemyku to rozumiem, że dzisiaj będziesz krótko mówił.
Ja długo tu nie mówię.
Dobrze. A my przechodzimy już do wydarzeń. Chyba najistotniejszym wydarzeniem ostatnich dni były zmiany w składzie Rady Miejskiej, Rady Miasta Szczecinka. Mirosław Wacławski wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego stracił swój mandat. Jego miejsce zajęła Jarmila Góra jako radna, a przewodniczącą Rady została Katarzyna Duć. Jak wam się podobają te zmiany?
Co no mają nam się podobać?
To kobiety nami rządzą <laughs> teraz w dużej mierze.
No to jest...
No właśnie, Rada się feminizuje.
No może Magda, bo kobiety już zyskały tam chyba większość, nie?
Trochę, tak. No chyba jeszcze nie, chyba się wyrównały
Większość
No albo...
się
jest w klubie PO na pewno. Jest 7 pań na bodajże 13 członków tego klubu, a w Radzie jest 9 kobiet.
proporcje.
No to prawie.
Na 21 radnych, 21 radnych.
Czyli Rada nam się...
Ale no, żebyśmy powiedzieli, dlaczego te zmiany? No bo przewodniczący no, nie odchodzi z Wacławski z własnej woli, z Rady, tylko po prostu no, to jest ciągnące się od ponad roku zamieszanie związane z tym, że on, no, była kwestia prawna, czy on może łączyć mandat radnego z byciem pełnomocnikiem procesowym w ZGM-ie. Były tu sprzeczne opinie, wojewoda i jego prawnicy uznali, że nie może być, że jest tutaj ten ustawowy zakaz. Wygasił mu mandat. Przewodniczący się odwołał do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Ten podtrzymał decyzję wojewody. Z kolei kolejna skarga do Naczelnego Sądu Administracyjnego i przed kilkoma tygodniami ten wyrok został utrzymany w mocy, co oznaczało automatycznie wygaszenie tego mandatu. Powiem szczerze, że no, ja już nieraz mówiłem, te przepisy są niejednoznaczne, moim zdaniem krzywdzące dla wielu aktywnych osób, które, prawda, działają w stowarzyszeniach i korzystają na przykład z pomocy miasta, czy dzierżawią majątek miasta i nie mogą być radnymi.
Czy wykonują działania na rzecz miasta?
Tak, bo to są tak zwane przepisy antykorupcyjne, które mają tu eliminować jakieś dwuznaczne sytuacje, tak, że
Ale chyba stowarzyszenia tutaj nie mają żadnych problemów, bo tam mamy w Radzie osoby związane ze stowarzyszeniami, które jednak realizują zadania miasta.
no nie, no na przykład no szefowie stowarzyszeń na przykład, no nie wszystkie, tak?
No nie wszystkie.
Oczywiście na przykład pamiętam, była ta kwestia kiedyś W Daszborze, tam jak działał pan Drewnowski, też musiał tam chyba rezygnować z członkostwa w zarządzie, tak? Bo tam chodzi o gospodarowanie na mieniu gminy.
No bo Daszbor...
No zresztą to jest kolejna roszada, bo za przewodniczącego Wacławskiego powinien wejść do rady kolejny na liście Platformy, czyli Mariusz Getka, a okazało się, że on dzierżawi swój lokal, gdzie prowadzi działalność gospodarczą od ZGM-u, który z kolei ma w użyczeniu budynek miejski.
Mariusz Getka.
No i też był ten konflikt, czyli on też sobie odpuścił ten mandat i dopiero wtedy Jarmila Góra.
Po prostu podmuchał na zimne.
Zresztą ja policzyłem, to jest bodajże siódma roszada od początku kadencji z tych właśnie powodów, tego konfliktu.
Dobrze, że następne wybory będą już większościowe. Takich roszad nie będzie już można
No nie wiadomo, może znowu kogoś wybierzemy, kogo będzie trzeba wymienić, także no.
No wtedy będą wybory
dokonywać.
To wtedy będą wybory uzupełniające, już będą konieczne, bo to już tam nikt za nikogo nie wejdzie przy tych okręgach jednomandatowych.
uzupełniające.
Właśnie dla pana Mirosława Wacławskiego ten <clears throat> nowy rok i ten poprzedni tak zakończył się też nieszczęśliwie. Znaczy to nie był dobry rok dla przewodniczącego. Przegrał <laughs> wspólnie z byłym prezesem Szlotu proces. Znowu w tym procesie on reprezentował, to było takie dwuznaczne, bo zarzuty postawione panu Bogusławowi S., będę operował tutaj <laughs> pierwszą literą nazwiska, dotyczyły również tam nieprawidłowości, jeżeli chodzi o majątek miasta.
Też było takie dwuznaczne. Tak.
A więc pan Mirosław Wacławski był przewodniczącym i jednocześnie bronił klienta, który dopuścił się tam, no, zarzuty dotyczyły nadużyć na mieniu miejskim. A więc to było, nie było też takie jednoznaczne. No i ten proces póki co został przegrany. No i początek roku też nieszczególny dla pana Mirosława Wacławskiego, odwołany <clears throat> z funkcji przewodniczącego, mimo że wcześniej zapewniał, że tak wszystko jest w porządku.
Nie tyle odwołany z funkcji przewodniczącego, co po prostu tracił
Wygaszony
Stracił mandat radnego.
mandat radnego.
No ale
mandat, tak.
Znaczy,
Ale funkcję przewodniczącego też stracił, więc
było to
no ale nie został odwołany.
No, siłą rzeczy.
<laughs> na jedno wychodzi.
jednoznacznie
Nie został odwołany, bo to wygląda tak jakby, nie wiem, radni go rzeczywiście usunęli.
Siłą rzeczy, tak. No i mamy nową panią przewodniczącą, pani Katarzyna Duć, lekarz chirurg. Czy starczy jej czasu na łączenie, na bycie przewodniczącą Rady, aktywną przewodniczącą Rady?
No, w rozmowie z nami zapowiedziała, że już ma tyle obowiązków związanych tam z byciem lekarzem, pogotowie, dyżury, właśnie w pogotowiu, w poradni chirurgicznej, sportowej
Poradnia sportowa.
w 4 miejscach chyba pracuje.
i jeszcze na oddziale chirurgicznym pracuje, także zapowiedziała, że najpewniej zrezygnuje z pogotowia, no żeby, no jednak przewodniczący to jest absorbująca dosyć praca, tak?
To jest bardzo dużo pracy, tak, czasochłonnej.
Tam jest To jest dużo...
No ale ja podejrzewam, że te sesje będą no, krótsze, będą szybsze niż do tej pory.
Mhm.
No zobaczymy.
No to już trudno sobie to wyobrazić, powiem szczerze.
Ja też sobie tego nie wyobrażam.
No bo pani przewodnicząca nie będzie wygłaszała, no pan Wacławski nieraz jeszcze miał takie wystąpienie, ucinał dyskusję, ale nieraz sam
Ale pan Wacławski też ucinał dyskusję, więc nie przełożyło się to na długość sesji.
No to praktyka pokaże.
troszeczkę to przedłużał, a teraz chyba tych takich wystąpień kwiecistych będzie mniej, a
Ale to przewodniczący ma oczywiście wpływ na jakiś tam, na dyskusję, ale to, czy ona jest mniej lub bardziej ciekawa, bardziej czy mniej zażarta, to nie zależy od przewodniczącego, tylko od dyskutantów.
To już nie od niego zależy.
Jeżeli powiedzmy opozycja nie tarmosi władzy, no to na sesji, no to trudno oczekiwać, żeby to przewodniczący wywołał. Ale jeszcze wracając do tego, bo to jest problem taki poważniejszy. Jak ja powiedziałem, to jest siódma zmiana w ciągu no, tej kadencji radnych, tak? Pan Szycko też zrezygnował z tego samego powodu, że był ten konflikt interesów.
Tak.
Wcześniej, zaraz po wyborach, tak? Burmistrz i jego zastępca też nie mogą łączyć tych funkcji. Piotr Misztak, szef Szlotu, o to jest właśnie przykład stowarzyszenia, które działa na mieniu miasta i nie mógł tego robić. Szymon Ochocki, wicedyrektor gimnazjum nr 1, też się okazało, tak, ku ogólnemu zdziwieniu, że nie może być radnym. Może kogoś jeszcze przeoczyłem. No w każdym razie było tych roszad.
no, można się było w tym pogubić nawet.
Ale kilka osób, właśnie ja trochę to uważam, że to jest trochę takie nie fair wobec wyborców, tak? No bo ci, którzy...
No bardzo nie fair wobec wyborców, bo oni głosowali na nich.
Znaczy w wypadku burmistrza, powiedzmy, i jego zastępcy to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, bo oni od razu było powiedziane, że to jest ta ekipa, tak? Że jest burmistrz, jego zastępca i oni w momencie, kiedy no, burmistrz Douglas wygrał wybory, było wiadomo, że te zmiany nastąpią.
Zostaną wybrani.
Ale ci pozostali, no, w dużej części by no, trochę by tak no, zadziałali na zasadzie wabika, tak? Bo były osoby popularne, znane. Jak ja głosowałem, prawda, na pana X, to chciałem, żeby on był tak radnym, a nie ktoś tam za jego pleców potem wyskoczył.
No ale ta ordynacja właśnie na tym polega.
Ale ta ordynacja właśnie dawała takie możliwości i dobrze, że jej nie ma już teraz, że będziemy mieli te okręgi jednomandatowe, gdzie będzie wybory typowo większościowe.
No i dobrze. Tak, tak. Jak to się, to pomijam, jak to się potem odbije na pracy samorządu, czy ta rada nie będzie taka zbyt rozdrobniona.
Właśnie może być bardzo ciekawie.
Ale popatrzmy na te rady, które w tej chwili funkcjonują na tych zasadach. Owszem, są problemy, są kłopoty, bo burmistrz nigdy nie może być pewny większości, więc różne mogą być sytuacje.
Ale już nieraz mówiłem, że przy silnym burmistrzu, przy tych jego bezpośrednich wyborach, on ma jednak decydujący głos i potrafi nawet radę, w której nie ma większości, jakoś tam przekonać, czy nawet wejść, nawet w konflikt z nią wejść i ją tam zmusić do pewnych rzeczy.
Ale jeżeli będzie silna osobowość, to ma przekonać do pewnych, powiedzmy przekonać.
No.
No, wejście w konflikt to jest niebezpieczne, no bo to się może odbić na przykład przy uchwalaniu budżetu.
Ale były takie przykłady nawet w naszym regionie, gdzie burmistrzowie mieli problemy z radnymi.
Nie tak dawno w jednym z programów interwencyjnych w telewizji gdzieś tam w Polsce informowano o takiej Sytuacji, że Rada poobcinała, bo skonfliktowana z burmistrzem, burmistrz nie ma większości w Radzie, więc Rada zadecydowała o podziale środków na sport i na coś tam jeszcze. I nagle się okazało, że nie ma pieniędzy na sport młodzieżowy, na opłacenie trenerów i tak dalej, co jest niemalże zadaniem własnym gminy, prawda? I powstał problem bardzo poważny, bo nagle radni pytani przez dziennikarza, jak to się stało, no to niech to idzie z subwencji oświatowej. No z subwencji oświatowej niestety tego wziąć nie można, bo z kolei nie ma na wypłaty dla nauczycieli i tak dalej, i tak dalej. I sama rada zapędziła się w kozi róg.
Nie, no na pewno jest burmistrzowi, wójtowi, prezydentowi miasta łatwiej rządzić, jak ma stabilną większość, tak? Która nie wywróci mu budżetu, przegłosuje takie podatki, jakie on zaproponuje. No i 52 sprawy co tydzień praktycznie, no przesadzam może, ale wiadomo, bo i w komisjach te sprawy się samorządowe wałkuje, potem sesja to już takie zwieńczenie jest tej pracy samorządowca i no na pewno, ale ja jestem mimo wszystko jestem zwolennikiem jednomandatowych okręgów i ordynacji większościowej.
No ale w tej Radzie, no ale póki co w tej Radzie to burmistrz nie ma żadnych problemów, no bo Platforma ma większość i...
Ale tu nie chodzi o to, czy ma problem, czy nie ma problemu. Chodzi po prostu o to, jak to funkcjonuje wszystko, nie?
Nie, no bo... Nie, no tak, no to ja czekam
To funkcjonuje dobrze.
A funkcja, no właśnie, a Maciek ma komentarz do tego.
z utęsknieniem na nowe wybory.
No ja mam, bo tak, nowa przewodnicząca rady, stary przewodniczący odchodzi, a pominęliście, Getka nie został, a pominęliście nową radną panią Jarmilę Górę,
No tak.
Ale specjalnie zostawiliśmy to dla ciebie.
a z tego, co ja słyszałem, to wśród radnych, radni padli niektórzy w popłoch, bo zastanawiają się, jak u nich ze tańcem nowoczesnym, czy sobie teraz poradzą w tym towarzystwie.
A sądzisz, że Jarmila Góra poprosi ich o współudział w rebelii albo zrobi rebelię w Radzie?
To by było, to by było.
Ja nic więcej nie mogę powiedzieć. Ale.
Ale, dobrze.
No czekamy na najbliższą
<laughs> Wspólny taniec.
To właśnie, czekamy na wspólny taniec, tak jak tu powiedziała Magda.
sesję, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
My zmieniamy temat, przenosimy się do szczecineckiego sądu, który będzie rozbudowany. W wielu miejscowościach w Polsce, w wielu miastach powiatowych sądy rejonowe straciły swój status, stały się wydziałami zamiejscowymi tylko. Tu w naszym regionie w pobliżu Łobez, z tego co wiem, stał się wydziałem sądu, zamiejscowym wydziałem w Drawsku, a szczecinecki sąd doczekał się rozbudowy. Wmurowano kamień węgielny.
No jeszcze się nie doczekał na razie.
Wmurowano kamień.
Wmurowano kamień węgielny.
W dość ekstremalnych warunkach atmosferycznych zresztą, bo mróz jest siarczysty, a jednak wmurowano.
Na pewno prace się nie zaczną, dopóki ten mróz nie odpuści.
No termin jest bardzo długi, 3
Powiem szczerze, że
Ja
lata.
znaczy starania o tą rozbudowę.
nawet nie wiem, czy ta siedziba sądu przy Jasnej zostanie przeniesiona,
Nie,
Zostaje.
czy...
zostanie, bo to jednak wbrew pozorom, no, w starym budynku sądu Jest ciasno, tak? Każdy, kto tam przychodzi, no ja służbowo, rozprawy różne obserwować, to widzę po prostu, że poza tą jedną salą rozpraw na górze dużą, to inne to są po prostu klitki, tak? Ja wiem, że no tak, a już nie wspomnę, co jest na
No są jeszcze dwie mniejsze.
A może na dwie zmiany powinni pracować sędziowie luźniej.
Jasnej, no to jest w ogóle, jak się zdarzało, że przychodziła jakaś większa, była jakaś większa sprawa, trochę jakaś większa publiczność dziennikarzy, no to po prostu wisieli na lampach, a już pracownicy, szczególnie na Jasnej, ja myślę, że jakby tam wpadła inspekcja BHP, no to byłyby poważne problemy że tak powiem, czy te pomieszczenia spełniają wymogi. No są klitki ciasne, akta po sufit, szafy zawalone. No po prostu to nie są warunki do pracy. Poza tym ja się cieszę, bo powstanie ładny architektonicznie obiekt w centrum miasta, połączony takim...
No właśnie była ta wizualizacja troszeczkę, no on, czy on przypomina architektonicznie?
No, Romek, pamiętaj, że to jest, tamten budynek powstał w XIX wieku, no jednak trochę się...
Ja wiem,
A on będzie zbliżony, a będzie zarazem nowoczesny.
ale chociażby okna, gdyby zrobiono półokrągłe, już by to inaczej nawiązywałoby to do...
A niekoniecznie, ale spójrz, zobacz, on jednak, on będzie przylegał do dawnego ZDZ-u i tam są okna plastikowe, znaczy prostokątne, on jednak będzie pasował wyglądem do tych kamienic, które są...
Prostokątne, tak.
Przysłoni tą straszną ścianę tego więzienia, które jest za sądem.
Tak, no ta dziura, tak, no już pomijam, że ten mur więzienny tam za żywopłotu wyglądający.
Graficiarzy powinni puścić, by ładnie to zrobili.
Jak już kiedyś tu wspominaliśmy przy jakiejś inwestycji, że Szczecinek w krótkim okresie czasu ma dużo takich, można powiedzieć, epokowych inwestycji w sferze publicznej, czyli tak, rozbudowa szpitala, budowa komendy policji, tak, to w ogóle jest ewenement.
Tak. Powiatowej Policji. Ewenement, tak.
Pierwsza po wojnie na Pomorzu Zachodnim nowa komenda policji.
Ratusz się rozbudowuje.
Ratusz się rozbudowuje i no teraz sąd. Te starania o to trwały długo, to były takie zakulisowe, bo wiadomo, tutaj Temida nie działa może tak medialnie, jak na przykład te 10 lat bojów o policję, gdzie widzieliśmy różne koleje losu tej inwestycji, ale tam gdzieś wychodzone to zostało w końcu, tak?
Ale myślę, że właśnie nowy budynek sądu to załatwi jednak sprawę wymiaru sprawiedliwości tu w Szczecinku, bo jeżeli to się do tego powiąże się to z cyfryzacją akt sądowych, czyli już nie będzie to wszystko musiało leżeć od podłogi aż po sufit.
No bardzo optymistycznie pan podchodzi do
To
No
sprawy.
właśnie,
oczywiście.
Wszyscy skazani się cieszą, już ręce zacierają.
bo to zabrzmiało to tak, jakby tylko problemy lokalowe były problemem sądownictwa, a wiemy dobrze, że głównym problemem jest przewlekłość
Tak.
No ale przynajmniej minister Chmielewski obiecywał, że Ta rozbudowa na pewno przyczyni się również do skrócenia czasu oczekiwania na proces.
postępowań.
No byle nie było w drugą stronę, że tych spraw może jeszcze więcej przybywać i one będą trwały jeszcze dłużej niż do
Nie, to
A to też tak może
tej pory.
ja już mówiłem, to wtedy sąd na dwie zmiany powinien pracować, będzie luźniej.
być.
To jest takie rozwiązanie. Znaczy mój wniosek racjonalizatorski.
No ale ważne jest, że coś się ruszyło.
Ale skazani i pewnie ręce zacierają w luksusowych warunkach będą sądzeni.
Inwestycja prawie 10-milionowa, czyli naprawdę no, duża inwestycja. Planowana jest na 3 lata. Wykonawca zapowiada, że dłużej jak 1,5 roku nie będzie tego robił.
Nie, to jest taki zapis ostrożnościowy ze względu na finanse, bo
Nie no, ci, którzy będą to budowali, będą pod taką ciągłą obserwacją za murem strażnicy na budkach, <laughs> także to trzeba będzie szybko pracować. <laughs>
Tak, ale
Będzie dobrze.
Będzie to...
myślę, że no, przynajmniej ta inwestycja w jakiś sposób tu rozwiąże pewne problemy. A teraz całkowicie zmieniamy temat.
Może dwa słowa.
A rzeczywiście, Maćku, bardzo cię przepraszam.
No, bo tu sąd, policja, słusznie tutaj kolega redaktor zauważył, a ja mam przecieki ze świata przestępczego. Otóż ze względu na nową komendę policji i na nowy sąd zastanawiałem się, czy nie zmienić profesji.
A ty zmienisz?
A dlaczego ja? Ja jestem w zgodzie z prawem, jak najbardziej. Ja sobie nie mogę, redaktorze, pozwolić na to, żeby wejść na drogę przestępstwa, bo wpadną, wykręcą ręce, rzucą na glebę, to ja już nie wstanę.
Ale ja ci niczego nie zarzucam.
No tak.
Tak, i to jest zrozumiałe. A teraz zmieniamy całkowicie temat.
A to aluzja była, tak?
Do czwartku miało nie być żadnych protestów na drogach. Niestety tak się nie stało. Niektórzy po prostu nie wytrzymali i już we wtorek wyjechali. Wyjechali ciągnikami na drogi, wyjechali na szóstkę, wyjechali również na jedenastkę w Szczecinku. Mowa o rolnikach, którzy w dalszym ciągu uważają, że ich rozmowy z ministrem rolnictwa do niczego nie doprowadziły, że ich postulaty nie są załatwiane.
No tutaj w Szczecinku te protesty może nie są tak duże. No wyjeżdża kilka ciągników. Ostatnio ten protest, nie wiem, zgromadził chyba...
4 ciągniki.
Nie, ale ten ostatni tak, a poprzedni troszeczkę więcej.
Ten ostatni. 10.
Troszkę więcej. Ci sami rolnicy przyjeżdżają, teraz już chyba nawet nie wszyscy przyjechali. No, protestują przeciwko wyprzedaży ziemi przez podstawione osoby, tak jak rozmawialiśmy z tym rolnikiem, młodym rolnikiem z Żółtnicy bodajże. Tutaj może ten problem nie jest tak jeszcze widoczny, chociaż na pewno jest, ale ja oglądałem taki program ze Szczecina o gminie Pyrzyce. Tam 50% ziem zostało wykupionych przez przez Niemców, Duńczyków i inne nacje. I te ziemie tak naprawdę nie powinny być do bodajże 2016.
Ale te ziemie nie były sprzedawane Niemcom czy Duńczykom.
Tak. No najgorsze jest
Powiedzmy to otwarcie, że kupywali je tak zwane słupy.
Bo słuchajcie, są pewne preferencje, tak? Rolnicy z danego terenu mają pierwszeństwo w przetargach, bo mówimy o ziemi państwowej, którą Agencja Nieruchomości Rolnych dzierżawi albo sprzedaje.
z Agencji Własności.
I ci rolnicy mogliby kupić tą ziemię, ale ich sąsiedzi, często się okazuje jakieś osoby w ogóle niezamożne, które rolnikami tak z nazwy tylko były, tak, i licytują do jakichś astronomicznych kwot, które nie są no, w stanie nikt przebić i oni tę ziemię kupują.
No tak jak mówię, przyjeżdżają rowerem na przetarg i z walizką pieniędzy.
Oczywiście nie robią tego charytatywnie i tylko żeby tam, prawda, czy uprawiać buraki, tylko w tle są dopłaty unijne do obszarowe, tak zwane do różnych upraw.
No ale ci ludzie, którzy to kupują, pieniądze otrzymują czy od Niemców, czy od...
Też chcą oczywiście. Słuchajcie, jesteśmy w Unii Europejskiej i gdyby to były takie przetargi zupełnie otwarte, tak, wolne, gdzie każdy przychodzi i kupuje, to nie byłoby pewno problemu, bo jesteśmy w Unii i nie ma ograniczeń w obrocie nieruchomością.
Ale do 2016 roku
Kiedyś jeszcze są jakieś przejściowe, tak? Bo wiem, że nieruchomości...
ziemi obcokrajowcom, nie, ziemi obcokrajowcom nie wolno sprzedawać.
Aha, to przepraszam, to nie wiedziałem, ale ja myślałem, że te same, bo jak były kiedyś ograniczenia, że Niemiec nie mógł kupić na przykład, nie wiem, nieruchomości domu w Polsce bez zgody Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, to...
I dlatego... Nie. I dlatego... Tak. Teraz może, spraw wewnętrznych. Ale ziemi też do 2016 roku obcokrajowcy,
Ale też nie tylko obcokrajowcy kupują na podstawione osoby, kupują biznesmeni, urzędnicy, każdy, kto ma jakąś gotówkę, prawda, do ulokowania, bo prawda jest taka, że na nieruchomościach się na pewno w dłuższej perspektywie nie straci.
no tylko że...
Plus te dopłaty unijne, to jest to po prostu złoty interes do zrobienia.
Nie, tak, tylko że...
Znaczy, ja, jeśli mogę coś powiedzieć, ja wszystko rozumiem. Każde postulaty, racja na pewno jest po stronie osób protestujących, tylko nie mogę pojąć, dlaczego cierpią na tym normalni, szarzy ludzie. To jest troszeczkę niezrozumiałe.
Chodzi o to, ażeby zwrócić uwagę właśnie władz na to, co się dzieje.
Ja wiem, tak. Tylko utrudnia się życie zwykłym obywatelom tak naprawdę.
A to bardzo... No tak, ale inaczej się nie zwróci tej uwagi.
No tak. Tak już się utarło, że u nas w kraju się inaczej nie zwróci uwagi.
Tak się już utarło. Tak, kolejarze też jak zastrajkują, to po prostu, no, kto na tym ucierpi?
Tak strajkują kolejarze, tak strajkują pielęgniarki.
No pasażerowie.
No ale ten protest rolników to akurat taki uciążliwy bardzo tutaj nie był.
No szkoda trochę. No aż tak może nie, ale mimo wszystko no, idą w tą stronę, żeby
Ale już na przykład
Ale
utrudniać życie ludziom.
na szóstce, co się działo we wtorek, czy...
oni teraz protestują, bo wiosną by nie przyjechali, bo będą pracowali na roli, <laughs> także wtedy
A kto wie, czy nie przyjadą. O.
A i bardzo uważam, że bardzo dobrym postulatem jest to, żeby sprawdzać, czy osoba, która startuje w przetargu, potrafi udokumentować, skąd ma te pieniądze, Po prostu niech Urząd Skarbowy prześwietli takiego delikwenta i sprawdzi, czy rzeczywiście jego przychody poprzednie no, mogą, odpowiadają temu, z czym on startuje do przetargu, prawda?
nie będą mieli na to czasu. No ale nie ma.
Mogą wziąć na kredyt, prawda, ale generalnie...
No ale to wtedy bardzo łatwo sprawdzić jest.
Ale wszystko można zrobić, tylko że musi być wola.
Nie, słuchajcie, ale wiecie, jakie to patologie, ten cały system jak na dziwnych zasadach funkcjonuje.
No nie ma takiej woli i dlatego tak się dzieje.
Jakieś pół roku temu pisałem o takim rolniku spod Turowa. Duży, duży rolnik, tam kilkaset hektarów,
Masz na myśli tego, który bezumownie, tak.
pana Kadłuba, tak. I on korzystał bezumownie z terenów, chociaż wcześniej tam był dzierżawcą, już nie chcę wnikać w szczegóły. Generalnie problem polegał na tym, że no tam agencja mu te tereny zajęła, komornik wszedł, zlecił komuś, żeby te plony zebrał, on tego nie mógł zrobić. I tak się wtedy miałem okazję bliżej przyznać, jaka to jest naprawdę batalia o tą ziemię. I raz, że to, co prawda ta ziemia urodzi, to jest jakiś dochód rolnika, chociaż on czasami zależy, prawda, tam od czy rok był udany, czy nie, jakie ceny w skupie, to cała ta rolnicza inżynieria finansowa tutaj się kłania, ale oczywiście w tle stoją, powtarzam jeszcze raz, dopłaty unijne. One doprowadzają do tego, że ci bezumowni użytkownicy, to ja w ogóle nie wiem, co to jest, że jak można być bezumownym użytkownikiem i brać dopłaty, tak?
Widocznie można.
Rolnik nie ma tytułu prawnego, nie jest właścicielem, nie jest nawet dzierżawcą i dostaje w świetle prawa zupełnie legalnie te dopłaty. Dochodziło do takich sytuacji, że rolnik przyjeżdżał, że nawet niekoniecznie rolnik, tak? Przyjeżdżał w nocy, orał pole, zasiał je i bez żadnego w ogóle tytułu prawnego i zgłaszał się po dopłatę i dostawał ją.
I dostawał tą dopłatę.
I to się okazuje, że to jest taki zapis, że nie trzeba mieć tytułu prawnego, żeby dopłaty dostać, a to jest zaszłość z terenów tych wschodnich, południowych polskich, gdzie są sprawy spadkowe, ciągnącą się tam nawet latami, pokoleniami, tam, że gospodarka podzielona między pięciu synów, tu się rozliczone, tu nierozliczone.
Ciągną się latami, tak.
I często ten, kto gospodaruje, nie ma właśnie tytułu prawnego do gospodarki.
Ale tego problemu,
Dlatego PSL swego czasu taki zapis sobie zagwarantował, że można te dopłaty dostać i bez tytułu prawnego.
no
I są takie dziwne historie, między innymi jak te słupy.
ale takiego problemu nie ma w innych częściach Polski, tam gdzie nie było PGR-ów, to jest, dotyczy ziem zachodnich tutaj i
No bo
Tak, bo tu jest najwięcej ziemi do sprzedaży po
Pomorza i Mazury.
tutaj agencje mają
prostu, nie?
Tutaj, tak.
swoje tereny.
Tak.
I tutaj chodzi o, no, rolnikom chodzi o właśnie odwołanie z funkcji tych dyrektorów Agencji Nieruchomości Rolnej.
Dyrektorów Agencji Nieruchomości Rolnych.
Już jednego prawie się udało odwołać.
Prawie, prawie.
Jednego, ale został gdzieś tam przesunięty na inne stanowisko.
Prawie.
Teraz chodzi chyba jeszcze o takiego dyrektora z Koszalina.
Od dyrektora z Koszalina.
To są takie...
Ale pytanie jest tylko, czy człowiek jest winny. On po prostu w tym systemie funkcjonuje, tak? Może nic nie robił, żeby te nieprawidłowości wyeliminować, ale sam system jest
Ale państwo powinno...
Sam system jest zły i ten system trzeba
po prostu zły, no.
Ten system bardzo trudno zmienić.
zmienić. Tak.
Słuchajcie, to może
Ale on wcale
Widzę.
zamiast gadać, skrzyknijmy się
nie jest zły.
Bo jeżeli do 2016 roku obcokrajowcy nie mogą kupić ziemi, to nie mogą, no a u nas kupują.
Weźmy jakiś pług, też se coś zaorajmy, no. To dadzą nam dopłatę. Mało to tej ziemi
Wprowadzę się tu i
Tak.
leży.
będę...
Ale zaczyna tutaj się robić troszeczkę chaosu i Baćku, ty widzę, że czyżbyś do placówki nawiązywał?
No jaki chaos, to ty telewizji nie oglądasz, tam to dopiero jest chaos.
Ślimaka wyciągasz?
Ja uważam, że to ma swoje uzasadnienie historyczne. Otóż ślimak, a ślimak, jak wiecie z placówki, to wiedział, ślimak wiedział, co robi i co mówi.
No właśnie.
I ślimak daje naszemu gospodarzowi radę, że na słupy od widłów lepsza będzie siekiera.
Oj, żeby tej siekiery nie wyjmowali. Niech lepiej blokują ulicę.
Niech lepiej nie blokują, tylko żeby rozwiązali w końcu ten problem.
Nie, no najlepiej, żeby ten problem został rozwiązany, tak jest.
Ale ślimak, pamiętajcie, ciężko doświadczony był i też przez Niemca.
No ale lepiej by było, gdyby te ziemie <laughs> czy te grunty kupowali polscy rolnicy niż obcy.
No tak, no tak. No i niech tak się stanie i tym optymistycznym akcentem.
W zapasie jeszcze mamy drzymałe, pamiętajcie. No.
I tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejsze spotkanie. Magdalena Szkudlarek-Szarkowska, Rajmund Wełnic, Roman Wójcik, Maciej Gaca, odznaczony przez rycerzy, Ryszard Bańka.
Dziękuję, do widzenia.
Dobranoc.